Na te komentarze, bo nikt tego nie widzi i tak, bo drugi raz tam raczej nie wejdzie na taki film.
Witam w dzisiejszym filmie Orka. Orka, orka, orunia nocna, całodobowo, oporowo. Nawiozłem tutaj na grubo i jeden tam część większą skończyłem, teraz tą mniejszą część. Będę orał mniejszą część. O. I tutaj tak to wygląda, światełka sobie świecą z tyłu, z przodu. Cyk. No teraz podnosimy, cofamy i jazda dalej z powrotem. Kamerę na dół. No. Dalej. No. Cyk. Tu będzie bardzo słabo widać, kurde, w kabinie, ale tutaj sobie ustawiam wajchę tylną od poziomowania do prawie końca, bo głęboko wchodzi. Dwójeczką oram. No i idzie. 2000 obrotów i elegancko idzie. Można światła sobie nawet halogeny zgasić. Długie zapalić. No. Lub halogeny całkiem. Ale lepiej trochę nawet tak, mniej oczy mnie bolą. O, a z tyłu tak jak widać, kurczę. Pierwsze dwa przejazdy były na 20 cali. No to miał ciężko. Teraz na 18 dałem. No i jest szybciej niż 80. No i lepiej. Wygodniej nawet. No. Wszystkie korpusy ładnie biorą. O, już koniec. Cyk. Góra. Pyk. Ciach.
O, cyk, tam świeci ci ten boczny. Tu świeci drugi boczny. Takie boczniaki dwa. O, cyk. Dwójeczką szosową. I ogień. I powiem, że elegancko, kurczę, idzie szybko. Tutaj 1,5 hektara. Czy ja wiem, ile czasu ja już oram, tak myślę od 18. 18. Mamy już prawie 20. O kurde. Się przypchało. Ale przeszło. <laughs> No. Od 18. Mamy godzinę 20 prawie. No i prawie koniec, no. W tym, żebym nie ten. Teraz telefon miałem, to musiałem postać, pogadać i musiałem zmniejszyć szerokość pługa. To też to głębokość sprawdzić i to tak, kurczę, ten. To tak właśnie wychodzi. Tak myślę, że 1,5 hektara zaorać tą renówką, myślę, to 1,5 godziny to na pewno. Wystarczy czasu. Wystarczy czasu. Cyk. Cyk. Już. O, tu korzenie mam powyrywane, będę orał aż do drogi. Dobra, ja zawracam się i... Mnie ciekawo, czy będzie widać. Tutaj na słupku pionąłem, mam zamontowaną teraz kamerę. I zobaczę, jak to będzie wyglądać. Pierwszy film z... O kurde, elegancki, mocny skręt. Trzeba i tak do tyłu będzie dać. Oj. Cyk. Ten rewers to do roboty jest konieczny. No, pomalutku trzeba. Kurde. Nie trzeszczał. Ja ogólnie staram się jak najmniej używać wstecznego.
Staram się jak najmniej używać wstecznego, kurde, żeby chodziło to. Dwójeczka i ogień. I co ja mogę powiedzieć o renówce? No, jestem ciekaw jej spalania. Ale już zauważyłem, że przy wożeniu mniej spaliła niż 80 przy ładowaniu. <laughs> A wcale 80 w piernicz nie dostawała przy ładowaniu, tam na spokojnie. No, jestem ciekaw też, jak przy orce to się sprawdzi. Czy spali mniej? Czy spali więcej? Nie, może mniej spalić niż... Myślę, że te 12 może łyknąć, no, na hektar. Nie wiem, dopiero jesienią zrobię taki test dla niej, bo teraz nie było co robić takiego testu. No. Wszystkie poprzeczki sobie pokończę w sobotę. Dzisiaj mamy czwartek, jutro święto, w piątek. I nie ma co jechać i orać. Dlatego to zrobię w czwartek. Fu, kurde. W czwartek. W sobotę rano.
Elegancko. No dawaj, malina! Ogień! Damy jedynkę. Kurde, jeszcze tam się zaczepiło.